Pani Wiatru to książka napisana przez Maję Lunde z rysunkami Risy Aisato, wydana przez Wydawnictwo Literackie, którą kupiłam w wersji e-booka i zapewne kiedyś też kupię w wersji papierowej, bo jest to książka, którą zdecydowanie chcę mieć na półce. Pani Wiatru to historia, która mnie zaskoczyła pod wieloma względami. Po pierwsze, nie jest to książka fantasy, jest to historia mocno osadzona w realnym życiu i poruszająca tematy, których w książkach dla dzieci próżno szukać i to nie bez powodu, gdyż są to tematy trudne zarówno dla dorosłych, a co dopiero dla dzieci. Tematem, który ta książka porusza, jest wojna i związane z nim konsekwencje. Przyznajcie więc, że to jest ciężki temat, to jest trudny temat, ale i niestety aktualny. A dodatkowo w tej historii pokazany z perspektywy małego chłopca, który ma raptem jedenaście lat. Chłopiec ten nazywa się Tobias i choć wojna się już skończyła, to on niestety doznał związanej z nią traumy. Poczuł na własnej skórze, jak bezwzględne działania ludzi, których nawet nigdy nie widział na oczy, rujnują jego życie i nie tylko jego życie, ale i innych ludzi w mieście, w którym żyje. Tobias przez wojnę stracił cały swój dom, wszystkie zabawki, ubrania, pamiątki. Nic już z tego nie pozostało. Nawet nie chcę sobie wyobrażać, jakie uczucia nim targały, chociaż mogę się tylko domyślić. Mam nadzieję, że nigdy nie doznam wojny i nigdy nie będę musiała mieć tych samych uczuć, które miał Tobias po stracie wszystkiego, co znał i kochał. Ta historia mocno mnie uderzyła i czytając ją przypomniałam sobie słowa mojej babci, która wojnę zapamiętała i przeżyła ją całe szczęście. Ta książka świetnie obrazuje obraz, jaki pozostaje po wojnie. Przechadzając się z Tobiasem po zniszczonym mieście, odwiedzamy różne lokacje, które kiedyś tętniły życiem, a dziś... Dziś są tylko ruiną, która nadaje się do rozbiórki. Najsmutniejszym obrazem jest chyba sklep z zabawkami, który niestety zniszczyła wojna. Wracając do Tobiasa, to chłopiec zostaje wysłany razem z innymi dziećmi na wieś. Ta scena bardzo mi przypominała pierwszą Narnię, tylko że tutaj chłopiec ma oboje rodziców. Chłopiec wyjeżdża do Pogodowa wraz z innymi dziećmi. W pociągu poznaje Oskara i jego młodszą siostrę El. Okazuje się, że Pogodowo to wyspa, więc poza pociągiem dzieci płyną też łodzią razem z mężczyzną, który jest w Pogodowie równocześnie burmistrzem i listonoszem, a nazywa się on Peter. Po dotarciu na miejsce dzieci są od razu przydzierane do rodzin z wyspy, którzy to cieszą się, że mogą się zająć tymi dzieciakami. Wszyscy ci mieszkańcy są bardzo mili, uprzejmi, mają zwierzęta, są bardzo ciepłymi ludźmi. Tobias więc czuje radość w sercu i już nie może się doczekać jedzenia i zabaw ze zwierzętami. Peter przygarnia Oskara i Eli i nagle się okazuje, że na placu został tylko Tobias, Peter i rodzeństwo. Osoba mająca przygarnąć chłopca nie pojawiła się, a to bardzo nieprzyjemne uczucie. Szybko okazuje się, że kobieta, która miała go zatrzymać, Wcale tego nie chciała i dlatego nie zjawiła się w uzgodnionym miejscu. Jednak nie ma wyjścia i musi chłopca zatrzymać, gdyż poza nią wszyscy opiekują się jednym, a czasami nawet i dwojgiem dzieci. Kobietę tę nazywają Loaf, jest ona szorstka, jest rybaczką, a zamiast owoców i warzyw je jedynie ryby smażone lub wędzone. Nie jest też za bardzo rozmowna i nie lubi dzieci. Tobias, choć miał nadzieję, że wakacje, jak mówili rodzice, będą najlepszymi w jego życiu, to ma wątpliwości, czy przy Loaf tak będzie. Tak więc przedstawia się zarys fabuły, podczas której będziemy odkrywać przeszłość kobiety oraz dwóch innych mieszkańców, którzy są z nią połączeni. To, co mnie tutaj zaskoczyło, to fakt, że chłopiec uważa dorosłych za autorytet, a to rzadko się zdarza w książkach dla dzieci i w realnym życiu, zwłaszcza jak się jest nastolatkiem. W tej książce dorośli zachowują się jak dorośli, co wcale nie oznacza, że nie popełniają błędów, tylko że te błędy wynikają z tego, co przeszli, a nie z tego, że są napisani, jakby mieli umysł dziecka. Podoba mi się też to, że Tobias, gdy odkrywa przeszłość kobiety i dwóch innych postaci, to bardzo szybko łączy fakty. Nie ma tutaj czegoś takiego, że on dopiero pod koniec książki ma takie aha, to ta była z tym, a to tutaj, a... Tylko od razu wie, o co tutaj chodzi. I to jest fajne, bo bardzo często też jest tak, że jako czytelnicy już wiemy co, gdzie i jak i dlaczego, a bohaterowie mają takie, nie no ja tutaj nie wiem, o co tutaj w ogóle chodzi. Dopiero na końcu książki, aha, to o to chodziło, podczas gdy czytelnik ma takie, o Jezu, już dawno to wiedziałem lub wiedziałam. Tutaj tak całe szczęście nie jest, tutaj Tobias od razu szybko łączy i wie, o co chodzi, więc to też mi się podoba. Sam Tobias to chłopiec, który też jest pełnowymiarową postacią, podobnie zresztą jak dorośli tutaj, którzy są przedstawieni. Jest to chłopiec, który jest empatyczny, ale też bywa naiwny, nieroztropny, przygnębiony, przerażony, co nie jest dziwne po tym, co przeszedł w życiu. To historia, która jest ponura, ale to dobrze. Tutaj młodszy czytelnik może zobaczyć konsekwencje wojny w sposób przystępny, ale też pokazujący, jaka ona jest, jak wiele szkód dla wielu ludzi czyni wojna. Pani Wiatru to książka moim przynajmniej zdaniem o wiele lepsza od Strażniczki Słońca, chociaż nie lepsza od Śnieżnej Siostry, tutaj dałabym ją na drugim miejscu. Zaskoczył mnie też sam koniec, tego się nie spodziewałam, ale to było takie pozytywne zaskoczenie. Podoba mi się tego typu zakończenie, ale nie spodziewałam się go, tutaj Wam powiem. To też jest książka, przy której nie da się nie wzruszyć i nie płakać. Mi po prostu strumieniami lały się łzy. Jest to bardzo wzruszająca książka, zwłaszcza gdy dowiadujemy się, co się stało tak naprawdę w życiu Tobiasa i w jaki sposób on stracił swój dom. Choć jest to książka raczej dla młodszego czytelnika, to moim zdaniem jest to jedna z tych historii, która spodoba się niezależnie od wieku. Jest ona poruszająca, szybko się czyta, choć nie jest łatwo przez temat, jaki autorka wybrała, czyli temat wojny. Oczywiście to też nie jest tak, że ta wojna cały czas jest tutaj poruszana. Nie.
Ale my jako czytelnicy czujemy tą wojnę, czujemy tą atmosferę grozy i tego, że choć ta wojna się skończyła, to tak na dobrą sprawę minie jeszcze wiele lat, zanim wszyscy o niej zapomną. Choć temat wojny jest tutaj wielokrotnie poruszany, to autorka czyni to bardzo umiejętnie i dzięki temu dzieciaki nie będą miały traumy po przeczytaniu tej historii, ale będą wiedziały, jak niszczycielska jest wojna. Nie jest to też książka fantasy z jakimś magicznym światem, do którego Tobias się udaje, żeby tam wspólnie przeżyć jakąś przygodę. Nie, czegoś takiego tutaj nie ma i bardzo dobrze, bo to by tylko odwracało naszą uwagę od tego, co tutaj jest morałem i od tego, co autorka chciała nam tutaj przekazać. Jeśli więc nadal nie kupiliście Pani Wiatru i zastanawialiście się, czy kupić, czy nie kupić, warto, nie warto, to zdecydowanie warto. Tylko kupcie wydanie fizyczne, a nie e-booka, bo tutaj oczywiście mamy wspaniałe ilustracje Risy Aisato, które w e-booku nie robią takiego wrażenia. Zwłaszcza jak się ją czyta na telefonie, a nie na tablecie czy czytniku. One są bardzo malutkie, więc nawet nie zwracałam na nie uwagi, powiem szczerze. Oczywiście one nadal są wspaniałe i oddają klimat tej historii, ale nie robią takiego wrażenia. Jednak wydanie fizyczne to wydanie fizyczne, a wydanie w wersji elektronicznej nie robi takiego wrażenia. Kupując e-booka, no nie zwraca się na to uwagi. Dopiero gdy przeczytałam książkę, to powróciłam do nich i zaczęłam je sobie bardziej przeglądać, natomiast w trakcie czytania praktycznie nie zwracałam na nie uwagi. A wy czytaliście Panią Wiatru? Podobała wam się, nie podobała wam się? Piszcie na dole w komentarzu, chętnie się o tym dowiem. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeśli wam się on spodobał, to proszę zostawcie mi łapkę w górę, to was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa pa!